Moi drodzy, bardzo serdecznie pozdrawiam Was w to piękne środowe południe. To jest Bastion Sakwowy, czyli Wzgórze Partyzantów. Znaczy nie to, co Wy teraz widzicie, tylko to, co za chwilę ujrzycie. To jest oczywiście zdewastowane w tej chwili. Piękne miejsce, element umocnień jeszcze napoleońskich. Dzisiaj tutaj nie wejdziemy. Niektórzy tacy starzy jak ja pamiętają to miejsce, że tu się odbywały różne cepeliady w naszych czasach bardzo młodzieńczych. To miejsce jest od wielu lat nieczynne. My chcemy je po przejęciu, chcemy je wyremontować, zrobić tutaj kawiarnię, restaurację. O, tam jest stare obserwatorium. No i w ramach tego, że we Wrocławiu nic się nie dzieje, przygotowaliśmy projekt, przygotowaliśmy także wniosek o środki z funduszy norweskich. No i czekamy na rozstrzygnięcie. Mam nadzieję, że się uda i że będziemy mogli to robić. Słuchajcie, na to trzeba wydać 15 do 30 milionów, w zależności od tego, czy chcemy też tutaj, na tym terenie koło tego starego obserwatorium, które tam w tle za mną, czy chcemy odbudowywać taką zabytkową glorietę. Jeżeli chcielibyśmy, to wówczas koszty tej inwestycji idą zasadniczo w górę. No i ja bym powiedział tyle. Jest to piękne miejsce. Tam oś ulicy, która się ciągnie aż do placu przy Operze, czyli ulica Teatralna. No naprawdę gigantyczne, fantastyczne miejsce. Mam nadzieję, że uda nam się je zrewitalizować i że spotkamy się tutaj za lat kilka i będziemy tym miejscem znowu cieszyć. Tutaj poniżej oczywiście fosa miejska, czyli naprawdę jak zrobimy to miejsce, no to będzie ono także istotnym elementem na tym całym tak, trakcie, powiedzmy, od placu Jana Pawła tutaj do placu Dominikańskiego. Mam nadzieję, że nam się to uda, także w ramach tego, że się nic nie dzieje, przygotowany projekt na Wzgórze Sakwowe, złożony wniosek o środki zewnętrzne z funduszy norweskich. Teraz czekamy, trzymamy kciuki. No i tyle. Dbamy o Wrocław w każdym jego wymiarze. Potrzebujemy tylko na to tego i pamiętajcie o tym, błagam Was. Także nic się nie dzieje, wszystkiego dobrego. Niech żyje Wrocław. Pa, pa.